Trochę odcięłam. Jeszcze w domu sprawdzę w okularach. Znalazłam piękne, młodziutkie koźlarze babki. Takie jeszcze maleństwa. Maślaczki. Maślaczków było więcej, ale nie wszystkie dobre. A tu jeszcze maślaczek. Będziemy czyścić prawdziweczki. I znalazłam też muchomorki czerwieniejące. Mocno robaczywe, ale tutaj to trzeba uważać, bo które są już stare. Tak nie ma pewności, czy to są te, czy nie, więc może z muchomorkami to lepiej się wstrzymać do października. Zobaczmy, czy nie robaczywe. One są mocno zaczerwione zawsze. No to kapelutek ok. Tu od razu wyrzuciłam trzonki i ten jeszcze. No, też taki jakiś. No ładnie. No i borowiczki. Zaraz sprawdzę. No czyściutkie. Trochę się ukurzyły. Czyściutkie, udało się fajnie. Już końcóweczka, już pojaw skończył. Poprzednim razem zostawiłam tu takie młodziuteńkie kanie. No, ale pewnie zdążyły urosnąć i już ktoś sobie wziął. Za to mam nagrodę pocieszenia. <laughs> Jaki ładny. Jak się cieszę. No, tego jednego <laughs> zauważyłam, a tego nie. Ale na szczęście nie nadepnięty. W jednym miejscu. A to są tak pyszne grzyby. No, będzie jedzone. Mm. Ktoś tu już ciął przede mną. Ale jak widać, grzybów wystarczy dla wszystkich. Łatwo przegapić. Tak się schował. Jaki piękny. O, jak go wydostać. A nie będzie chyba trudno. O, chrupie. Zdrowy. Jaki piękny. Zachwyt. Oczom nie wierzy, ale jest zdrowiuteńki. Matko, jak się cieszę. Mm, ślicznotek. Dobre miejsce.
czternastego sierpnia. Cała dzika banda, widzę za oknem, idzie na pokaz światełek, ale ja dzisiaj połaziłam po lesie i już nie mam siły. Ale zrobiłam sobie słoiczków jeszcze. I przy okazji sałatkę, bo już jak zrobiłam zalewę, to szkoda mi było wylewać. Zrobiłam sałatkę warzywną na zimę. No, pracowity dzień.